Cześć i witam. Z racji, że spotkałem się z wieloma wątpliwościami co do trybu kooperacyjnego w grze Genshin Impact, wychodzę naprzeciw i postaram się wam wytłumaczyć, jakie są warunki oraz ograniczenia tego trybu. Przede wszystkim potrzebujecie szesnasty Adventure Rank. Poziomy te wbijamy wszelkimi aktywnościami, takimi jak otwieranie skrzyń, levelowanie statuł, wykonywanie zadań dziennych, pobocznych i głównych. Co ciekawe, nie ogranicza nas platforma, na której gramy, to znaczy możemy łączyć się z graczami, którzy grają na konsoli P S cztery czy też mobilnie.
This game look very cool and attractive.
Niedługo ma też powstać port na Nintendo Switcha, także oni również pograją wspólnie z nami. Co nas tutaj może też ograniczać, to region, na który gramy, czyli Europa, Azja oraz Ameryka grają osobno. Ważna sprawa, nie możemy też dołączyć do graczy, którzy mają wyższy level świata niż my aktualnie mamy. Taki level wbija się wraz z Adventure Rank. I ostatnia uwaga, czyli nie możemy dołączyć do graczy, którzy mają aktywne zadania główne. Po prostu upewnijcie się, że macie zakończony etap swojego story questa. Teraz przejdźmy sobie do tego, co możemy robić w koopie i czego nie można robić. Przede wszystkim wiadomo, że jeśli gramy solo, mamy cztery postaci do wyboru. Teraz w przypadku, kiedy gramy duo, każdy z nas ma po dwie postaci. Kiedy gramy we trójkę, host otrzymuje możliwość grania dwiema postaciami, osoby, do, które dołączają do hosta, mają po jednej postaci. I w ostatnim przypadku, czyli kiedy gramy we czterech, każdy ma po jednej postaci. Teraz przejdźmy sobie do tego, co najważniejsze, czyli aktywności w grze. Standardowo możemy oczywiście wykonywać Abyssal Domains. Jedynie z takim ograniczeniem, że w zespole nie może powtórzyć się konkretna postać, czyli wszystkie muszą być unikalne. Możemy również wykonywać Leyline Outcrops. Jedna i druga aktywność na końcu oczywiście pobierze od każdego z nas Original Resin. Wtedy każdy z nas otrzyma swoją indywidualną nagrodę. Poza tym możemy też wykonywać daily questy, czyli tak zwane commissions. Standardowo możemy oczywiście też polować wspólnie na potwory i bossy w otwartym świecie. Przejdźmy sobie teraz do aktywności, których nie możemy wykonywać w trybie kooperacyjnym. Jak już wcześniej wspominałem, nie możemy wykonywać głównych zadań, czyli tak zwanych story quest. Nie możemy też brać udziału w Spiral Abyss, jest to unikalny dungeon oparty na wyzwaniach. W trybie kooperacyjnym wyłączona jest także możliwość korzystania z niektórych sklepów w grze. Ostatnim ograniczeniem, chyba najbardziej bolesnym jeśli chodzi o samą eksplorację świata, jest fakt, że osoba, która dołącza do hosta, nie może otwierać skrzynek, zbierać okuli dla statuł oraz wbijać poziomów samych statuł.
Panie, idź pan w chuj.
Hosta nie dotyczą te ograniczenia, on może normalnie wykonywać wszystkie te czynności. Tak na ten moment wygląda tryb kooperacyjny w grze Genshin Impact, także nie wiadomo, czy w następnych aktualizacjach i patchach będzie to jakoś inaczej rozwiązane. Wiadomo, że w tym momencie możemy w ten sposób sobie pograć ze znajomymi lub randomowymi graczami. Z mojej strony będzie to wszystko, ja wam bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.